Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Ostry i witam was w odcinku z ustawień CS1, w CS 1.6. I tak, ogólnie to dostawałem dużo pytań na Discordzie od was, jakie mam ustawienia, jak zrobić celownik, jak zrobić view model, jak zrobić. Ja wam wszystko w ogóle pokażę. Po pierwsze, jeżeli chcecie mieć rozciągnięty ekran, bo też dużo osób mnie się pytało, jak rozciągnąć, czemu ma czarne pytali się, czemu mam czarne paski po bokach, jak rozciągnąć, nie rozciąga się, a mam 4.3 włączone. No to tak, klikacie na prawym na CS-a, właściwości, no i wpisujecie to, dam wam do opisu ten parametr startowy, czy to jest minus stretch aspect i to tyle wystarczy w sumie. Jeżeli chodzi o grę, to za chwilę do niej przejdziemy. Też pokażę wam jak teraz wam pokażę, jak zrobić jak zrobić rozdzielczość customową. I ogólnie nie będę tego za bardzo przycinał, bo nie chce mi się. I nagrałem to na żywioł. Znaczy tam jakieś cięcia będą, ale to nieważne. Wchodzicie w panel NVIDIA i w panelu NVIDIA macie tutaj coś takiego jak zmiana rozdzielczości. Klikacie dostosuj. No i tutaj wpisujecie, klikacie utwórz rozdzielczość dostosowaną. No i sobie tu wpisujecie 1080 na 1080. Tutaj wasze herce monitora. W moim przypadku to jest 144. No i wtedy klikacie test i już wam się dodaje tutaj do listy. Ja już mam to zrobione, więc nie będę tego robił. No i w tym momencie przechodzę do gry. No i jak jestem w gierce, to pierwsza moja opcja to jest FPS Max 144, bo ponieważ tak mi się jakoś najwygodniej gra, bo wiem, że te FPS-y są stabilne, że one nie skaczą, nie nic, nie spadają. Są stabilne 144 i tak no, tak to mam ustawione. Zabuduję sobie Dead 2 i wam pokażę resztę opcji w środku gry już. Także tak, co do view modelu. Ja mam po prostu tak rozciągnięte, bo mam wideo i widzicie, mam 10, 80 na 1080. No i tak, w multiplayer, no to klasycznie tutaj mam swój jakby spray, ale tego nie widać. I teraz tak, co do celownika, mam tak, na small, green i żeby on był taki, no taki o. No i tak, co do celownika to tak, CL Dynamic Crosshair na 0 sobie dajecie, co by on się nie ruszał, jak chodzicie. Jak chcecie, żeby on był taki trochę mniejszy, żeby był tak bardziej skupiony do środka, no to robicie, to było chyba plus DAC CLLW 0 minus DAC, z tego co pamiętam. Chyba że źle pamiętam, ale jak tak nie będzie działać, no to wtedy dajecie sobie CLLW1.
Więc wtedy jest taki bardziej zbity do środka ten celownik. Ja bym chciał jeszcze powiedzieć o moich ustawieniach. W ogóle sobie niebo zmieniłem. Dalej co mamy tu z ustawień? No audio to po swojemu mam. Ustawienia graficzne to mamy OpenGL 1080 na 1080, widescreen, tryb okna wyłączony, tutaj jakiś field of view, synchronizacja pionowa wyłączona, sterowanie tekstur włączone, shadery jakieś tam wyłączone mam. Tu brightness mam na maksa, bo z tego względu, że po prostu jak sobie zakupię AWP, sobie po prostu zakupię AWP i jestem jakby tutaj, no więcej widać, nie? Jakby ta ciemnia nie jest aż taka, no nie powiem takiego brzydkiego słowa, ale ona nie jest taka ciemna po prostu. I tu już widać, nie wiem, może będzie jakieś porównanie, chyba że to nic nie zmienia, no to i to tylko w mojej głowie. Na przykład jakbym dał, o, tam porównanie takie, że dałbym to na minimum. Mi właśnie grę zminimalizowało, się zdziwiłem. O, i widzicie, co się dzieje? Widzicie? Jednak ta gamma dużo daje, ja nie wiem, jakby ktoś... W sensie... Domyślnie chyba w grze jest na połowę, coś mi się tak wydaje, ale ja zawsze daję na największe. To ta gra jest taka bardziej, widzicie, szybka. Jeżeli chodzi o czułość, no to czułość używam aktualnie 6. Z tego względu, że tak fajnie w CS-ie fajnie się tak obraca. Mogę sobie na przykład fajnie wychodzić. Że do klipów czasami coś fajnego, wiecie, siądzie, nie? Tak, do nagrywania to fajna jest ta czułość, tak ogólnie do grania wczoraj sobie tak włączyłem CS 1.6 tak wieczorkiem, to tak sobie tak fajnie to 3 heady ustrzeliłem. Bardzo przyjemnie i bardzo, bardzo celnie, bo nie wiem, dwa tam czy trzy strzały na osobę. Więc tak jakoś nie przesadnie, nie? Co do bindów, to do bunny hopa. Co do bindów, to do bunny hopa mam scroll w górę. Co do bindów, to jest bind MW Eko plus jump. To mogę po prostu skakać na kółku i na spacji. Nie wiem, czy to można czy tego nie można zbindować sobie tutaj nawet, ale i ten, ale ja sobie wolę w konsoli. I jak widzieliście, tam można było też zauważyć, pod spacją był, pod skokiem był jeszcze kucanie. W sensie, bo to jest taki duck. Ducking po prostu jest. Ja mam to scroll w dół po prostu i to jest podobny bind, co był wyżej, tylko tutaj down zamiast up i plus duck. No i wtedy sobie możecie, wiecie, tak pikować, tak, nie?
Raczej wiecie, jak to wygląda, jak nie wiecie, no to no nie wiem, no sobie sprawdźcie na YouTubie, ja tu akurat nie mogę, nie wiem, ja coś nie potrafię sobie tak włączyć tutaj third persona, żeby sprawdzić, jak to wygląda z drugiej osoby i też nie mogę na demku sobie sprawdzać tego. Nie wiem, nie wiem, ale ja to nie jestem od demek, ja to jestem od strzelania w tej grze i po prostu jak sobie na scrollu czasami poskaczecie, to coś tam wyjdzie, nie? Wtedy jakiś klip sobie siądzie. Graffiti mam też customowe, to nie wiem, czy mogę to w sumie pokazać. Do graffiti to po prostu sobie szukacie logo, jest tam aplikacja taka specjalna, sobie zobaczcie w ogóle poradniki u innych twórców może, bo aktualnie tej aplikacji nie mam i też zapomniałem, jak to się robi, bo ja to robiłem chyba miesiąc temu, te graffiti. Po prostu tak to wygląda. No i jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to będę z miłą chęcią odpowiadał. Wczoraj na przykład mnie nie było w domu, a widzowi odpowiedziałem na Discordzie, bo pytał, pomogłem. Chyba pomogłem, mam taką nadzieję. Więc jeżeli macie pytania, no to zapraszam na ten, pisać na Discorda. W opisie powinien być, jak nie ma, to nie wiem. Jest chyba link i nazwa, więc polecam sobie oczywiście wbić na ten link, bo tam jest ogólnie Discord. Są tam, dołączają osoby z CS 1.6. Na CS 1.6 się nie kończy, no bo w sensie to nie będzie taka główna gra tego kanału. Zrobię też drugi kanał na CS 1.6, ale widzę, że ten kanał w ogóle sensu nie ma. Gdzie tam 5 osób zobaczy ten film, no to stwierdziłem, że będę na głównym kanał wstawiał takie rzeczy. A co do My Summer Car, to po prostu mi się save zepsuł, ja nie wiem, co ja mam teraz w tym momencie zrobić i nie wiem, czy będę to dalej kontynuował, czy będę to nagrywał, czy jakąś inną grę po prostu sobie znajdę. Bo najzwyczajniej w świecie po prostu albo znajdę czas, żeby naprawić save'a, albo po prostu nie będę zaczynał od nowa, tylko będę jakąś inną gierkę sobie znajdę, nie? Także dziękuję, myślę, że pomogłem. I tak to wygląda z moimi ustawieniami do CS 1.6 i mam nadzieję, że wszyscy zaspokoiłem wszystkich ciekawość, jak moje ustawienia w ogóle wyglądają w tej grze. Też dużo osób mnie też się pytało o rady jakieś do tej gry, ale ja naprawdę nie wiem, co ja mam doradzić, no. Dosyć sporo gram, bo chyba od 8 roku życia gram w tą grę, więc coś tam się potrenowało. Oczywiście były przerwy, nie mówię, że gram bez przerwy 8 lat, a znaczy, przepraszam, że gram bez przerwy tam 10-11 lat, ale co? No, chciałem wam po prostu tak opowiedzieć, że no, nie wiem, jakie rady, bo sam dosyć długo byłem taki trochę początkujący i w miarę jakoś tam się po prostu grajcie, a załapiecie. No i dziękuję wam za oglądanie, właśnie ja wam nie przedłużam tym gadaniem. Film wyszedł 13-minutowy, mam nadzieję, że ktoś go w ogóle obejrzy. Więc jeżeli ktoś ma chęć, A może to nie mieć sensu, bo nikt nie napisze komentarza, ale jeżeli to oglądasz i chcesz, to możesz napisać komentarz jakiś, nie wiem, bułka, o. Jak obejrzeć to do końca, napisz bułka. Dziękuję za oglądanie, no i cześć.